Siemanko. Wielkie brawa dla Szumiego. Super, Szumi prowadzi tego roasta. Superancko. Tak. Tak, szczególnie, że Szumi jest głupi. Nie wiem, czy wiecie. On jest strasznie głupi. On w tym roku bierze ślub. Jak usłyszał, że talerzyk na wesele kosztuje 300 zeta, to powiedział, że on kupi talerze za dychę. A, on jest w ogóle, on jest tak głupi, że 3 osoby pisały mu żarty na roasta, a 4 uczyły go ich czytać. Szumi jak zobaczył średnik, to pytał, czy kropka przyszła z bratem. I czemu ten brat ma rozpięty rozporek? Szumi w ogóle jest podróżnikiem. On ma taką teorię, że jak nie ruchałeś w danym kraju, to nie było cię w tym kraju. A, co jest głupie, Szumi, bo wszyscy cię widzimy, a według twojej teorii nigdy nie byłeś w Polsce. Szumi jest też brudasem. O, Szumi jest strasznym brudasem. Uuu. Szumi jest takim brudasem, że jak menel do niego podbija, to mówi: panie pracowniku.